Zapraszam panią doktor. Pani doktor otrzyma tutaj mikrofon od pana.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Więc również z panią doktor chcielibyśmy wszystkich tutaj przywitać. Państwa, którzy skłonili się pojawić mimo takiej wspaniałej pogody. Więc jak najbardziej gratuluję Państwu, że się Państwo pojawili. Więc pani doktor jest to pani stomatolog, która opowie, co zrobić, by wasze dzieci miały zdrowe zęby, kiedy się pojawić do, dok- do doktora na pierwszą wizytę, co robić w domku, żeby te zdrowe zęby były, jak dbać o nie. Więc jak najbardziej serdecznie zapraszamy. Ogromne brawa dla pani doktor. A my, doktorze muzyku, idziemy dalej, idziemy, idziemy tam do dzieci. Tutaj pani doktor jak najbardziej sobie poradzi.
Miejmy nadzieję. <laughs> Dobrze, jeszcze raz serdecznie witam. E, tutaj e, zostałam przedstawiona. Już jeszcze się przypomnę, jestem Małgorzata Gajda-Legenc i wykonuję pracę, która często może jest odbierana jako może nieprzyjemna, chociaż staramy się u nas w gabinecie robić wszystko, żeby, wszystko, żeby właśnie wasze pociechy miały bardziej przyjemność z tego, że są u nas, niż żeby się bały stomatologa. Więc po pierwsze, może zacznijmy od tego, w jaki sposób i kiedy powinni Państwo się pojawić w, w gabinecie stomatologicznym ze swoją pociechą. Najlepiej przy pierwszym ząbku, kiedy się pojawia. Wiele osób możliwe, że <clears throat> uważa, że to jest jeszcze za wcześnie, bo, bo dzieci mają tylko jeden i wyłącznie tylko jeden ząbek, więc tutaj tak naprawdę nic nie powinno być jeszcze jakby mówione na ten temat, ale właśnie pierwsza wizyta może nie jest tak naprawdę dla dzieci, tylko dla was Państwo mili, czyli dla was rodzice, żeby, żebyśmy mogli uświadomić, w jaki sposób prowadzić zdrowe właśnie życie takie stomatologiczne w domu. Przede wszystkim, jeśli chodzi o czyszczenie ząbków, to jaka szczoteczka powinna być, jaka powinna być zastosowana w pierwszych, w pierwszych jakby tych krokach stomatologicznych. Gdy pojawia się pierwszy ząbek, jest to szczoteczka z włosiem. Wiele osób pozostaje przy takich nakładkach silikonowych, które no jeszcze na, na samym początku możliwe, że przy ząbkowaniu pomagają, bo masujemy te, te dziąsełka i umożliwiamy jakby szybsze wyrzynanie się tych ząbków, ale niestety przy pojawieniu się pierwszego zęba jakby sam, sama szczoteczka silikonowa nie umożliwia nam wyczyszczenie dokładnie ząbków. Z, po prostu z osadu, czy też z, z pokarmów, które, które dzieci nasze przyjmują. Więc na sam początek zalecamy, żeby to była szczoteczka z włosiem miękkim.
Może to być szczoteczka z malutką główką, z malutkim trzonkiem do trzymania lub też z większym trzonkiem. To już w zależności od tego, co jest dla Państwa po prostu wygodniejsze, żeby umożliwić właśnie czyszczenie tych ząbków. Później pasta. To jest dość kontrowersyjne pytanie. Jaką pastę powinniśmy zastosować? Mamy zwolenników pasty z fluorem, również mamy zwolenników pasty bez fluoru. My jako stomatolodzy jednak zalecamy, żeby te pasty miały zawartość fluoru odpowiednią do, do wieku dziecka. Te ilości pasty są tak nikłe i tak malutkie, że nie szkodzą w żaden sposób zdrowiu naszego dziecka, więc warto jednak, jednak zakupić taką pastę, która ma odpowiednią ilość, ilość P P M-ów do wieku. Na sam początek pasta na przykład do, do szczotkowania może być różnej firmy. My nie mamy jakoś ukierunkowanej i będziemy tylko jedną jakby promować. Każdy według swoich preferencji i możliwości finansowych może sobie taką pastę zakupić. Do trzeciego roku życia zalecamy malutki, malutką ilość, mniejszą niż nawet ziarenko groszku. Powyżej trzeciego roku życia zalecamy już pełny taki groszek, że tak powiem, jeśli chodzi o ilość tej pasty. Nakładamy, można delikatnie zwilżyć wodą, też nie trzeba. Też jest dużo pytań, czy trzeba płukać ząbki po paście, czy nie trzeba. Teraz z zaleceń i z różnych, z różnych jakby działań i badań, które gdzieś tam stomatologiczne są cały czas jakby tworzone, wynika, że jednak warto by było wypluć tylko i wyłącznie nadmiar pasty i pozostawić, pozostawić tą pastę z fluorem do wchłonięcia już na noc na przykład.
A pani doktor, czy warto leczyć zęby?
Swoją ściągą.
Czy mlecznych zębów się nie leczy?
Kiedyś mit, że tak powiem, już możemy zaliczyć do starego mitu. Pozostajemy, wcześniej było tak, że a mleczne zęby wypadną, na stałe to nie ma żadnego wpływu. No niestety, po różnych badaniach wynika, że jednak wpływ jakby zdrowe, zdrowego uzębienia mlecznego ma oczywiście odniesienie do ząbków jakby stałych. Im bardziej zdrowe mamy ząbki mleczne, tym po prostu to się przekłada na uzębienie stałe. Jak i wizualnie, estetycznie warto mieć zdrowe zęby. To jest zazwyczaj rodzice często patrzą na to, żeby estetyka była ładna, po prostu dobrze zachowana, a my jednak patrzymy zazwyczaj z tej technicznej strony, czyli tutaj doktor zapytał, czy warto jednak leczyć zęby mleczne. Odpowiadam, że oczywiście jak najbardziej trzeba wręcz. Nie, że warto, tylko trzeba, żeby próchnica, która jest chorobą zakaźną, przenosi się z ząb, ząbków nawet mlecznych na zęby stałe. Mamy też taki okres około szóstego roku życia, że i mamy i mleczne zęby, w jamie ustnej i również stałe ząbki, więc przeniesienie się tej próchnicy, więc jak najbardziej y, zalecamy. Ogólnie jeśli chodzi o to, dlaczego tak wcześnie przychodzimy z dziećmi do gabinetu stomatologicznego. Po pierwsze, stomatologia na dzień dzisiejszy jest bardziej nastawiona na profilaktykę, czyli zapobieganie próchnicy, niż jej leczenie. Oczywiście im szybciej się pojawimy, tym jesteśmy w stanie się w jakiś sposób uchronić od, od różnych właśnie chorób, czy na przykład nieodpowiedniego zgryzu i, i wad zgryzu. Więc, więc serdecznie zapraszamy od najmłodszych lat, czyli nawet koło szóstego miesiąca życia. Tak jak wcześniej wspomniałam, ta pierwsza wizyta niekoniecznie jest dla naszych dzieci. Ona jest bardziej dla, dla nas rodziców, którzy właśnie nie zawsze są świadomi niektórych, niektórych właśnie nawyków zdrowych, że w danym momencie na przykład jeśli chodzi o dietę, oczywiście nigdy cukier nie był zdrowy i dotychczas i, i nadal utrzymujemy jednak tą pozycję, gdzie ten cukier niestety nam w żaden sposób nie pomaga. Oczywiście wszystko w, w ramach rozsądku, prawda? Nie zakazujemy dzieci całkowicie nie spożywania żadnych, żadnych słodyczy, no bo po to jest dzieciństwo, no też trzeba skorzystać z tego, co jest dobre, a słodycze zawsze są dobre, więc wszystko w ramach, wszystko jest dla człowieka, tylko z rozsądkiem. Jeśli chodzi o te słodycze, najlepiej, my ogólnie tak, taki system sobie też, też obraliśmy i jeśli na przykład rodzice mają problem z tym, że te dzieci za dużo mają możliwości, żeby, żeby ten cukier gdzieś tam właśnie spożywać, bo nie łudźmy się, w każdym z pokarmów, które spożywamy, czy to jest chleb, czy to jest nawet mleko, czy, czy jakieś inne, inne produkty, one wszystkie mają zawartość w jakiś sposób cukrów. No chyba że w danym momencie teraz wszystko jest takie fit, mamy zapisane no sugar, tak? No to, no to wtedy wiemy, że tu faktycznie cukru nie ma, ale, ale no, my mamy dużą styczność z cukrem, bo i w warzywach, i w owocach naprawdę to jest wystarczająca ilość, żeby, żeby jakby tą gospodarkę jakby cukrów mieć odpowiednią. A tak jak wcześniej wspomniałam, że mamy taki system, że najlepiej na przykład w ciągu całego tygodnia zrobić sobie taki chill day, czyli taki dzień, w którym dziecko będzie wiedziało, że jest jakiś wyjątkowy bardziej ten dzień, prawda? Że umożliwiamy temu dziecku spożycie jakiegoś batonika, jakiegoś lizaczka. Też zazwyczaj zaznaczamy, żeby to nie był taki dzień, gdzie przez cały dzień to dziecko ma możliwość sięgania do szuflady, gdzie tych cukierków jest mnóstwo i tych lizaczków, i tych batoników, że może sobie brać przez cały dzień, bo taki jest dzień, dzisiaj środa i super. Tylko, tylko po prostu raz konkretnie zjadamy dany słodycz, daną słodycz, Przepłukujemy, przepłukujemy po zjedzeniu właśnie czegoś słodkiego wodą. Chyba że mamy możliwość i to jest w domu, no to wtedy staramy się wyczyścić te ząbki nawet szczoteczką z zwilżoną wodą, bez pasty, jeśli to jest w ciągu dnia, w środku. I, i uwierz, uwierzcie Państwo, że to pomaga. W sensie taki system, raz, że w jakiś sposób ukierunkowuje dzieci, że, że to słodkie nie jest im tak naprawdę potrzebne na co dzień. To po pierwsze, a druga sprawa, że, że też wprowadzamy jakiś rytuał, jakąś, coś fajnego, że to jest jakiś wyjątkowy dzień. Też często rodzice, którzy do nas przychodzą, zastanawiają się, dlaczego nasze dzieci mają osad nazębny. Przecież nie piją nie wiadomo jakiej duż, dużą ilość kawy, przecież no nie piją kawy, prawda? Nie palą papierosów, no bo dzieci nie palą papierosów, skąd ten osad się bierze, prawda? Yy, Więc jest dużo czynników, które mm, niestety to powodują. Yy, Częstą, częstą właśnie jakby składową yy, takiego osadu można sobie jakby zaznaczyć, że dzieci no niestety w wieku takim trzech do pięciu, gdzie mają styczność, na przykład pierwszy raz pojawiają się w przedszkolu, powie, mają styczność z, z innymi dziećmi, no chorują, prawda? Więc ym, często się zdarza, że mamy ym, od pediatrów zalecenia na przykład inhalacji, prawda? To jest okres na przykład taki wiosenno, wiosenno, no przejściowo, zimowo-wiosenny i jesienno-zimowy. Wtedy najczęściej jest dużo zachorowań i tych inhalacji może być dużo, dużo więcej. Więc nie zawsze gdzieś jest... Rodzice też nie są świadomi, ale często się zdarza tak, że inhalacje, po inhalacjach pediatrzy zazwyczaj mówią też, żeby umyć buźkę i tak dalej, przepłukiwać właśnie ząbki. Czasami te, te leki, które są stosowane, nie zawsze to pomaga, tylko samo przepłukanie, więc warto by było po każdej z inhalacji jeszcze wyczyścić dokładnie ząbki. Wtedy minimalizujemy już to, co możemy zrobić. Doktor już na mnie patrzy, matko kochana, a ja jestem dopiero w jednej trzeciej swojej wypowiedzi.
Tak, tak. Ale mój wzrok nie jest aż taki groźny, więc jak najbardziej, jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, to teraz jest na to czas. Do, dodam tylko, że ten czas pytań jest również dla was. Mam nadzieję, że troszeczkę was zachęcę, ponieważ za zadane piękne i wspaniałe pytanie, bardzo ciekawe, jest nagroda. Kto by chciał zadać pytanie?
Ile mamy wszystkich zębów?
Ale kiedy?
Najpierw mlecznych, a później stałych.
No to mamy dwadzieścia zębów.
Dodatkowe pytanie i myślę, że to jest już to pytanie na nagrodę. Czy można mieć dziewiątki zęby?
Mm, oczywiście. Zdarzają się takie przypadki, że dziewiątki też się pojawiają w uzębieniu. I to mm, są na to dowody. Więc yy, odpowiadając na pierwsze pytanie, ile mamy zębów mlecznych, mamy dwadzieścia ząbków mlecznych. Ile mamy zębów stałych, mamy trzydzieści dwa ząbki yy, stałe, a dziewiątki pojawiają się. Czy pani doktor ma dziewiątki? <laughs> To już są wybitne.
Dobrze.
Ósemki mają osoby, które są mądre, ale wybitne to już nie wiem, to Kolumb może miał dziewiątki, nie?